Witam ponownie na moim kanale. Chciałam Wam dzisiaj pokazać pracę, którą wykonałam na wyzwanie u Gosi z kanału GretaArtStudio. Nie pamiętam, które to już wyzwanie, ale teraz jest tematem tryptyk. No u mnie taki może nietypowy, nie wiem właśnie, czy to się zalicza do tryptyku. Ja to tak, jak usłyszałam tryptyk, od razu pomyślałam o tych sklejkach, które tutaj mam, właśnie wyciętych takie pisma nieregularne. I zrobiłam je tak właśnie, przeciągnęłam je przez maskę z cegły i miałam takie właśnie stare papiery z U H K Gallery, takie właśnie w cegły i stąd pomysł potem na tą maskę. Tutaj też widać kawałek, w sumie to nie widać ich za wiele, ale są. <laughs> Były właśnie inspiracją do dalszych y, czynów z, z tą pracą. Y, Tutaj też jest, y, może Wam opowiem o każdej z po kolei. Y, na każdej jest parę y, takich potarganych tych papierów. Maska z latarni morskiej chyba w takie cegły. Tekturki, tekturki nie, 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 nie pisałam na tej tekturce, ale wydaje mi się, że z filigranek to były tekturki. Metale z mitform casting, odlewy z masy, takie zegary, coś takiego. Tutaj klucze to też są odlewy z masy, one są takie bardziej może romantyczne. To są takie serduszka w tym, ale, ale nie przeszkadzało mi to. Pomalowałam to na brązowo farbami z DecoArt, z finnabair, zieloną, dwa zielone kolory, jeden brązowy z finnabair i dwa kolory z DecoArtu. Kuleczki, woski z Cadence i z Pentartu. To też jest z masy, znaczy to są masy z Actiona. Na początku nie byłam do nich przekonana, dopóki właśnie nie zaczęłam wykonywać takich mediowych prac, bo jednak z tej miękkiej masy one się wyginają, ciężej je przykleić, a te po prostu są takie fajne, sztywne. I, i teraz wolę właśnie te, te sztywniejsze odlewy. No może się kiedyś przekonam do tych <laughs> żywicznych, może kiedyś spróbuję, ale jeszcze, jeszcze nie teraz. Są też stemple z Kaisercrafta, z pękania, tutaj napisy też z Kaisercrafta. To jest tekturka, która mi została jeszcze z kitu kartkowego, one są chyba ze Snip Artu. Ten zegar taki główny jakby.
I to jest to. Aha, i tu jest no, zdjęcie mojego męża. Tutaj też odcisnęłam z agaterii maskę mm, z trybikami. Tutaj w tle też ona się pojawia. Gdzie niegdzie ją widać. Tutaj ta średnia. Tutaj bardziej widać właśnie te odciski. Te, te przez maskę przeciągnięte te trybiki. No i tutaj też z, z mitform casting. Nie wiem, ten zegar chyba nie, ale też jest metalowy. Napisy to jest Tim Holtz właśnie z ostatnich moich zakupów. I tutaj taki klucz i mm, jak to się nazywa? <laughs> Dziurka od klucza, o. <laughs> No i tak. I tutaj właśnie też jest taka dziurka od klucza. Nie wiem, jakoś tak mi się to bardzo spodobało. Taki fajny punkt jakby na tej pracy. No i to w zasadzie tyle. Chętnie poczytam, co myślicie o tej pracy. No i to tyle. Do zobaczenia. Pa, pa!